Witam wszystkich. Jakby to się pytał, kto się u mnie dzieje, to wpadłem w wir korowania. To są puste otuliny. No, a, a rozebrałem jeszcze cztery silniki z odkurzacza. O, stanowisko pracy trochę się powiększyło. Na magazynku cztery odkurzacze, cztery silniki z odkurzacza, no minus czterdzieści gram T T T. Pudełko dały pięćset czterdzieści gram yy, miedzi. Cztery silniki z odkurzacza. No. Także no nie będę nagrywał korowania, bo to nie ma żadnego sensu. A jeszcze mam trochę do, do przerobienia. O. Jak przerobię, to będę robił co innego. Pozdro dla wszystkich i nara.